Witam was po raz kolejny w tej mapce nieprzeciętnej, jaką jest Mythiril. Jest ze mną dziś Paweł.
Cześć.
I...
Zgredzio 10, witajcie.
Siemanko.
Ja pierniczę działa. Dobra.
Dobra.
No i lecimy dalej ogólnie sobie.
No.
Tutaj dostaliśmy Masterful, nie Masterful, Vilethorn.
Wildthorn, dobra. I Paweł ma ogólnie Mythical, ścięło mi.
Ej, tutaj są te piranie.
Postawcie pochodnie, jak macie. Kurde!
Piranie.
Kurde! Jakby ktoś się pytał, co to Zgredzio puścił teraz, to jest jego głos sprzed paru lat. Taki śmieszny.
Dokładnie.
Zrobił sobie taki Zgredzio baton i zaraz będzie tym spamował, wiecie.
Co? <laughs>
Jakby co, nie ma mojej perspektywy.
No Paweł perspektyw niestety nie będzie, bo coś mi się robi myszka i Paweł nie chce sobie robić specjalnych problemów, więc sam tam.
Dobra.
No.
Ale w następnym odcinku mam nadzieję już tam w którymś z kolei będzie już.
Ej, patrz, możemy tym latać, przecież to jest lepsze. Tym.
Dobra, chodźmy stąd. O, rzeczywiście to jest dobre. Tylko że ja nie mam many.
Ale ja rozświetlam.
To bądź magiem i uderzaj z tego nowego, co ci daliśmy.
Dobra.
Ale z Vilethorn?
Tak, tak,
Nasz widz zrobił dla
Nie mogę, bo
bo to jest...
nas mapę, więc...
ja rozświetlam. Przecież różdżką.
Nasz widz zrobił dla nas mapę, więc po tej mapce będzie mapa od widza.
To nic, to możesz z tego bić. Tak, bardzo, bardzo dziękuję.
Uwaga, skaczemy, uwaga, 3, 2, 1, chodźcie.
Kabum.
Posz.
Wolololojolo. Patrzcie, teraz przechodzimy to za pierwszym razem, jesteśmy już zajebiści.
No.
No.
Jesteśmy tak OP.
Yo, my nigga!
Ej, to teraz przejdziemy więcej chapterów. A jeden koleś pisał, że ta mapa dla niego jest monotonna, więc ja nie wiem, o co tu chodzi.
No właśnie zauważyłem, że jest monotonna, znaczy chodzi nie o to, że jest nudna, powiedział, tylko że dzieje się ciągle to samo.
No.
Paweł, możesz poświecić trochę.
<coughs>
Tak rzuć przede mną coś.
Różdżką?
Mhm. A w ogóle chodźmy do czerwonej, żebyśmy się widzieli.
Co to jest?
<laughs>
Co to? Te.
Nie, mnie rozwala ten głos Zgredzia. Czemu my tak wolno idziemy? On już jest na miejscu, pewnie speedhacka używał.
Potrzebowałem many.
Nieprawda.
No na pewno.
Ej, znowu bary trzeba wziąć.
No to ja mam jeszcze.
Slajmy!
Ej, przecież.
Zgredzio, oświetl mi! LOL!
Nie mogę, sir.
Co się dzieje?
30 gold barów, jo!
Paweł Willethorn!
Lecę. Lecę do was, panowie!
Nie mam świecidełka w ogóle.
No to mówiłem, że świecę różdżką, bo nie ma czym.
Chodź za mną.
Kabum.
Gdzie stąd? Też mam bary. Dobra, tyle styknie.
Co tam?
A weź se, ja mam.
To damy Pawłowi.
Okej.
Dobra, Paweł, ja ci tu dam. Gdzie jesteś?
Kurczak.
Chodź tu, Paweł, chodź, bo już to ci rzucę stąd.
Patrz na mnie, patrzysz? Patrzcie na mnie.
Tak, patrzę. Jolo.
<laughs>
<laughs>
Co my zrobiliśmy, stary?
A ja mam checkpointa, ty nie?
Kurde, muszę to przejść od nowa. Powiedz kurde za mnie. Dzięki.
No właśnie. No, dobra.
Ale ja głupi jestem, ja spadłem, zapomniałem, że jestem nieśmiertelny. I teraz muszę to sam
Lol.
No.
przejść.
A my tutaj... O, to nie jest monotonne, tutaj się coś dzieje nowego.
Ej, jak z tego wyjść?
Musisz przytrzymać <laughs> spację.
Poczekajcie na mnie, please.
Okej.
Chłopaki, inoros.
Ja idę mu poświecić trochę różdżką.
Nie, lepiej nie, bo jeszcze umrzesz znowu ty i...
No ale już mam tego spawna.
Aha, to spoko.
No, wziął sobie. No.
To mogę umierać.
Dobra.
No, to możesz umierać, rację.
Idziemy pomóc naszemu kurczakowi.
No, w sumie by się przydało, bo ja w ogóle nie mam świecenia żadnego.
Chodźcie może wszyscy do czerwonych, nie?
Ja jestem.
Paweł, chodź, bo ty nie byłeś w ostatnim odcinku.
No.
Help, bo ja mam 50 HP i nie widzę, czy tu coś mnie bije jeszcze. Widzę, że są jeszcze szkielety.
Lecę!
Nie, jakbyście mi mogli jakoś poświecić, to byłbym szczęśliwy.
Jestem tutaj.
To
O, Paweł ci...
O!
nie wiem, strzelam.
Dzięki stary, dzięki, dobrze jest tak.
Ja ci tu poświecę.
Strzelam jakkolwiek mogę, nie wiem, czy to pomaga, czy nie.
Bardzo pomaga, dzięki. Tak to bym nie wiedział, gdzie skoczyć w ogóle. O, dobrze, dobrze, dobrze! Okej, dzięki stary, to było zajebista jedna. O, teraz też dobra była strzałka. Bo mi pokazała idealną drogę.
Tak, dobrze.
O,
Lubisz tam.
Ale dzięki, że mi spawnujecie slajmy, że aż wyjść nie mogę.
Latajko.
Dobra, chodźmy już. Zgredzio, co? Utop się pod wodę.
Czemu? Ja szybko biegam. Dobra.
Nie wiem, żartuję. Rób ta co chce ta, nie?
Patrz.
Tym, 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 tym.
Jestem Katarą.
Ona nie chodziła chyba po wodzie tak często.
Ona w ogóle nie chodziła po wodzie.
No właśnie. Dlatego...
Znaczy chodziła, ale falą chodziła. Nie tak, że jak ja się tylko...
No wiem, tak fajnie ona właśnie tak robiła taką falę. Mi się ogólnie bardzo podobał styl ziemi, bo tak fajne takie są robione te, wiesz, sztuczki.
I właśnie jak będą wakacje, co nie? Jak będą wakacje, to ja będę oglądał wszystkie odcinki Awatara, a potem Kory i żeby sobie przypomnieć w ogóle wszystko. Po kolei będę oglądał.
Ale mówię ci, mi się najbardziej podoba właśnie styl ziemi, bo oni takie fajne ruchy robili, żeby wywołać tę ziemię tak.
No, ziemia, no.
Uderzali w tą podłogę i tak puf.
Ja widziałem tylko parę odcinków Legendy Anka. I nic więcej.
Anka. <laughs> Legenda Anki.
Anka.
Anki.
Legendy Anki. Tylko u nas.
<laughs>
Na Black Hole Team.
A tu co było?
Ej, uwaga, armia taka niezła idzie dość.
Bary tam były jakby, co?
Aha, okej.
To jest guzik, on nas respi tutaj tych złych.
Kappa. Chodź, Paweł! Paweł już, kurde, sorcerer po prostu napierdziela i umierają gimby.
Nie bój się, ta teraz. Teraz takie OP, Paweł.
Patrzcie, mapa już nie jest
A wyście tu zespawnowali.
Ej.
monotonna.
Co?
Mapa już nie jest monotonna, umieramy. A nie, tak było.
Wooden platform.
Zgredzio, wróć tu, bo my tu potrzebujemy pomocy, żeby Paweł przeszedł.
Dobra, ja wam tutaj biję.
Ja mam 14...
Dobra, walić Pawła.
Szczerze... <laughs> Walić Pawła, dokładnie.
<laughs> Stary, bo nie wie, ja tu nic nie widzę, żeby mu pomóc.
Mnie zbagowaliście w jednym miejscu przy szkieletach, nie mogłem się ruszyć.
Paweł, uważaj! Kurczak skoczył.
Fuck. Ale czekaj, bo ja chcę jakoś Pawłowi pomóc.
Ej, Paweł, oddaj mi tą różdżkę, co tu masz, bo tu masz mythical.
Skacz, stary! Fuck, jeden szkielet, którego nie udało mi się dobić. Ja pierdzielę.
<laughs> Kurde, nic nie widać.
Ej, nie mogę to...
To ja będę świecił różdżką, a ty zabijaj. Zejdź trochę niżej.
Czekaj, bo strasznie mało mam HP. A jak tam zejdę, to się coś spawnuje. Ej, nie mogę zejść, bo się spawnują.
Zapomniałem, że mogę je przecież przez ścianę zabijać dzięki temu.
Dobra, wchodź, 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 wchodź. Fuck, z dwóch stron mnie biorą. Za mocno. Dobra, poczekaj na mnie. W tym safe house, czy co to jest. Ej, tam się będą spawnić mimiki, chłopaki.
Dobra.
O kurwa.
Jak ty z Gredzio tam...
Pomogę wam. Dałem takie platformy małe, drewniane, które są przy ścianie. Ja je tak po prostu położyłem pojedynczo, bo dostaliśmy, inaczej byśmy stąd nie wyszli.
Dobra, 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 dawamy. Dawamy, dawamy, Paweły.
Dałem pojedynczo, patrzcie. Tu jest jedna, tu. Żeby jakbyście wyszli, tu jest druga i tu jest trzecia.
Co było w tej skrzynce?
No właśnie te platformy.
Fuck! Patrzcie, ile my temu zadajemy.
Tu. Nic.
Jak my to mamy przejść?
Z góry.
Nie wiem, na hita mnie bierze.
To trzeba chyba na hardzie przejść. Tylko że ja mam 18 platform drewnianych.
Aha, może to trzeba zgrać jakoś ustawić tam, żeby się dało przejść.
No.
No ja już nie mam potionów w ogóle. 2 na 10.
2 na 10. Nie, tu trzeba dać światło, bo tu nic nie
Zgredzio, chodź tu.
Na którym się zażywało wszystkie potki, które się ma w ekwipunku?
B.
B.
Paweł, chodź tu szybko. Dobrze, rób tak.
O tak.
Za jakiś tydzień ich zabijemy.
Mhm.
No tak. Mniej więcej.
Fuck! Nie! Lolol.
Czekajcie.
Nie, wy ich bijcie, jakoś sobie tu poradzę z tymi ciulami.
Czekaj, ja wam rozdzielę wam te platformy albo coś. Mam 17 platform, nie? Jak to robimy?
<clears throat> Możemy się rozdzielić jakoś. Jak skoczymy gdzieś wyżej. Kto teraz ich wabi? Wydaje mi się, że Zgredzio ich wabi i Paweł drugich.
Nie wiem.
Tych na dole ja wabię.
Patrzcie, czekajcie, ja teraz tu wejdę.
Leć, leć, leć. Ja go zwabię. Dobra.
Ej, nie mam platform, żeby tam skoczyć.
Nie, nie mam platform. Rzucę ci, rzucę ci. Skocz tu do mnie.
Nie, nie mogę, już zginę teraz.
Kurde.
A ja zaraz je zabiję.
Ale zaraz zabijecie mimika, no. Jakbym miał platformę, to już bym tam gdzieś mógł wyjść. Tak mi się wydaje.
Dobra, zginął mimik. Znaczy jeszcze nie.
Ja zaraz wejdę, to na spawnie następnych.
Nie, nie.
No przykro mi z Gredzio.
I dobra, Paweł, wab te mimiki, co są pode mną. Stań na mojej platformie.
O fuck, patrzcie, co ja tu zrobiłem sobie.
Stoisz tu, Paweł?
Dzięki, Zgredzie, dzięki.
Ja lecę, uwaga. Paweł, przygotuj się.
O lol, ja stąd teraz nie wyjdę.
Kurde, sfailiłem.
Kurde, mana się mi za szybko kończy.
Muszę użyć potki na manę. Znaczy na HP. O, są trzy mimiki tutaj w tym jednym miejscu, tylko...
Ja pierdzielę.
Kurde.
Czemu oni się sami spawnują?
Zabijmy jednego.
Dobra, trzeba ich załatwić.
W ogóle dostałem mimic banner.
Przepraszam, ale ktoś mi napisał na Skype'ie, przykro mi. Bi, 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 bi.
Pomogę ci, kurczak.
Kurczaku, dzięki Zgredzio.
Dobra. Uwaga. Paweł, jak teraz skoczą, to ja lecę. Nie, mimik!
Postaw tu gdzieś platformę. Kurde.
Tam w rogu jest chyba. Chyba. Mam 16, tak, postawiłem ją.
Jest tam platforma.
Po prawej stronie tam na samym końcu. Musisz się wyskoczyć.
A to ja chciałem gdzieś... O fuck. O fuck. Nie!
Nie, coś to zrobił.
Ja nic. To nie ja.
Idzie tu do nas jeden. To dość sprawnie.
Nie doskocz.
Ma full życia.
Nie lubię go.
Ja też.
Uwaga, bo teraz Paweł... Wejdź, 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 Paweł. Aha.
A!
Fuck. Zabiłem ich.
Boję się.
Idź, idź, idź do przodu, Paweł, idź. Dobra, wyskakujemy szybko.
Dobra. Tych trzeba zniszczyć. Ja tam pójdę na hardzie, dobra?
Nie ma sensu Zgredzie tak robić.
Mam platformę.
Ja tu zginę za chwilę, czuję to.
Ej, ten mimik mnie nie widzi, patrz.
Nie ogarniam takich mapek.
Fuck.
What the... Kurczak, skocz tam.
Nie za bardzo mam jak.
O, patrz, już teraz!
Czekaj. One są na mnie ustawione. Patrz, co się dzieje, w ogóle ja wskoczę, to już są na mnie. Nie ogarniam, jak to przejść.
Kurczak, nie res mi. Proszę!
Nie respię ci ich, nie stoję nawet na półpłytce żadnej.
To one się same res. Paweł, przeżyjesz to.
Ej, zabij ich, to wtedy wbiegniemy YOLO.
Ja mam tak szybką regenerację many, że tylko co jakiś czas klikam i ten się ładuje.
Kurczak, lecimy, lecimy, jolo, jolo, jolo. My jesteśmy tymi łowcami bossów.
<laughs> Nie, chodzi mi o to, żebyśmy wybili te mimiki.
Dobra, ja lecę na jolo.
Nie, zaczekaj, wybij tego mimika do końca już.
No, trzeba go zabić. Za chwilę zdechnie.
No, no to znaczy nie.
Nope, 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 nope.
To znaczy nie. Uwaga.
Pal się.
I chodźcie ze mną.
3, 2, 1, go! Brawo!
Ha! To było dobre.
Coś nie wyszło. Dobra, jeden i to będzie tryb.
Dobra, nie wyszło ani trochę.
To będzie tryb kooperacji. Paweł będzie ich zaganiał. Ja biegnę w prawo.
W ogóle powinno to się nazywać Jolf czy coś takiego. You only live forever. W Terrarii przecież nie możesz umrzeć tak szybko. Znaczy nigdy nie umierasz tak szybko, żeby umrzeć na zawsze, nie?
No.
No mana.
Spoko. No HP.
Jak dropnie ci mana. Dobra, ja tam lecę. Co mi tam lecę?
Leć, leć, leć. Zgredzio, wejdź tam!
O, many mi brak.
Ale po co tak robisz? Tu wskocz na to, tam gdzie jest skrzynka. Tu sobie...
Tutaj.
Boże, debilu, tam są płytki. Zaraz sobie zespałnisz. Czekaj, niech ją przeskoczy gdzieś, dobra. Idź po tą skrzynkę, co tam jest do góry. Zobacz, co tam jest.
Kryształy i HP.
O Boże.
Kolejna skrzynka. To jest mimik, tak?
Nie mam pojęcia. Nie masz...
Tak, mimik, mimik, mimik.
Fuck.
Czemu z mimików nic nie wypada?
Okej, spadł na dół, spadł na dół.
One są z tych, wiesz, tych posążków, dlatego.
Aha. To wiele tłumaczy.
A ja wiem, po co były te platformy, po prostu żeby się wydostać z powrotem do góry. Widzicie tutaj, gdzie stoicie teraz.
Nie wiem, mi to się wydaje, że tu były przydatne też. A tam dalej Zgredzie nic nie ma?
Co dalej? Jest spawn, więc już koniec.
Tak, powodzenia, że my to zabijemy. Że my teraz wejdziemy, to naspałnią się kolejne, wiesz, Paweł?
No co? No właśnie wiem, niestety.
A Zgredzie poza tym chodzi cały czas po płytkach.
Odciągnę wam.
No dzięki po raz kolejny.
Odciągnę wam je.
Znowu.
Wy tu chodźcie. Nie, nie, nie bicie ich.
<laughs> Ale one się skupiły na nas, wiesz?
One skoczą.
Patrz, bo skaczą w naszą stronę.
Ale wy wtedy przyjdziecie tutaj. Nie bicie ich, patrzcie.
Już byś był martwy Zgredzie, jakby to... Fuck, kurwa. Zlagowało mi, bo się odsunęło od siebie i się okazało, że ich tam jest 500, a nie tylko dwóch. Który nam to wysłał? Już zapomniałem. Perk na pewno nam to wysłał.
No.
Ale to trzeba go znaleźć.
Report.
Z YouTube'ów trzeba go usunąć.
O mój Boże.
Tu jest platforma, patrzcie tutaj. Jak staniesz tu kurczak, nie? Obserwuj mnie na chwilę.
Zgredzie łatwo ci mówić, one ci nie goniły, a jak to kogoś nie gonią, to znaczy, że gonią kogoś innego. Czyli praktycznie my tego nie przejdziemy, bo jest nas trzech. Fuck, idę stąd.
Ale wszystkie się na mnie ten zawzięły.
Przejdziecie, przejdziecie.
Jak na razie. I za chwilę je zabiję.
Przecież Paweł, patrzcie, Paweł by teraz skoczył razem z kurczakiem i patrzcie, jak będziecie na tym krzyżu, to od razu do góry.
A moglibyśmy ich zabić po prostu. Patrz, ile mają HP.
Można, ale to tyle dużo potrwa, no dobra.
No to ja już chcę je dobić, tylko many brakowało mi.
Zgredzie, ale proszę cię, idź sobie stąd. Widzisz, co zrobiłeś?
Nie no.
Stanąłeś, kolejnego przyzwałeś.
Dobra, sorry.
Czy mi się zdaje, czy ten też skacze po przycisku?
Wszystkie tam to skaczą. Zgredziu, uważaj. Nie daj się zabić, ziomek.
Nie doskoczą do mnie.
Fuck. Dobra. Tego też zabijemy, dopiero przeskoczymy dalej. Ale to jest posrane.
Nie, bo wiecie, że jak wy tu staniecie, to od razu one się respią i was zabiją. Dobra, QrChuck, dawaj. Na krzyżu stań. Na krzyżu...
Patrz, ile ich tam jest, człowieku.
A,
O i kolejny. Mój Boże, co za mapa. Powaliło kogoś. Idź stąd, Zgredzio, weź se tam spawna zrób.
A bum, nie żyje.
Dobra.
Boże.
No, czyli ogólnie nic ciekawego się nie dzieje.
Ej, kolejne klasy można wybrać, what the?
No.
Przecież tego się przejść nie da. Wiecie, co tutaj jest za hardcore?
Ja pierdzielę.
Ej, czy mi się zdaje, czy ty... Ja! Ej, ty mimiki jak skoczą na platformę, to nie mogą z niej zejść już.
Czemu?
Bo to właśnie to odkryłem. Gdy mimik wejdzie na platformę, nie może z niej zejść.
Brawo, Zgredzio, wybawicielu internetów. No, także tego.
Tak. No, what?
Brawo, Zgredzio, byłeś daleko, jesteś w dupie.
Nieprawda, ja tam mam spawn.
To jak już masz tam spawn, to pomóż nam jakoś.
Potrzebuję many.
Ty mimik faktycznie, ej, one już nie mogą zeskoczyć na dół. Czyli po to były te platformy.
Aha.
Ja pierdolę.
No teraz to mamy szansę ogólnie duże. Cześć, Paweł. Nie, zespałnił się jakiś. Bo Zgredzio stanął, kuźwa!
Nie, nie, nie stanąłem, tu jest guzik, patrz.
A nie widzisz, że tam jest ich pełno?
Tu jest guzik. Gdyby stanął, to on by się obok mnie wyrespił, bo już tu raz stanąłem i się obok mnie wyrespił.
Tylko nie są wszystkie połączone, jebactwo.
Ale jedzie po uszach.
No. Troszeczkę.
Pomagam ci przez ścianę.
Nie trzeba, walcz z tymi i tymi.
Fajnie. Z mimikami.
Ja cię kręcę, jakie to jest trudne.
<laughs> Kurde, kurde. Coś ty tu zrobił?
Nie mam pojęcia.
Kto zginął? Kto zginął?
Kurczak. Wow, teraz Zgredzio. Poczekajcie, dobra, mam manę. Mogę jechać dalej.
Mana i jedziesz dalej.
Mana, jedziesz dalej, dobra.
Fuck you logic.
Nie! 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 Ej,
Zgredzio, znowu tyle tego naspawnowałeś.
Boże, to się da przejść w ogóle.
to się nie spam, nie klikam.
No to nie wiem, skąd się spełni, jak nie to Zgredzio.
Teraz to przejdziemy, wie. Same się spełnią.
Tak, oczywiście. Nie lubię takich map z mimikami jak cholera. Tak samo było w Spelunky. Jak ich nie lubiłem, tych mimików.
Pamiętam.
Fuck. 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 Dzięki, Paweł. Kuźwa. No ile jeszcze? Zero, mam nadzieję. Ech.
Zgredzio, a stań jeszcze na jakimś przycisku, to przysięgam, chyba cię zabiję.
Jest obok mnie. Ja potem jak tego zabijemy, to skoczę.
Już to nic nie da.
No.
Kolejne.
No.
Powodzenia. No nie wiem, co my mamy zrobić naprawdę. Już 21 minuta, a my tu nic nie możemy zrobić, szczerze mówiąc. Nie wiem. Myślę i gówno.
No to kończymy może i coś wykombinujemy.
Fuck, to Zgredzia idą.
Cięcie.
Jakie cięcie? No i co ci to cięcie da?
No przejdziemy.
Nie cięcie, skończyć, no i dziękuję, no i...
W ogóle usunąć tą mapę w pizdu z internetu. One są na mnie? Tak.
Kurczak.
Tak.
Bijemy je. One zaraz zdechną. Ej, mam pomysła! Skoro one lecą na platformę i nie mogą z niej zejść, nie?
Mhm.
To w tym miejscu, gdzie są guziki, one się respią, to jakby dać nad tymi guzikami platformy, one wtedy skoczą tutaj do góry, gdzie teraz są te mimiki, a my sobie pójdziemy tutaj.
Nie wiem, czy to tak zadziała.
Mam 3 platformy.
No zaraz dobiję te pode mną.
Ej, to w takim razie jak zabijecie te pode mną, to spróbujcie uciec. Obydwoje. Nie, teraz... Patrzcie, co się dzieje. One skaczą Paweł, uciekaj teraz.
No.
Tam za zgreziem jest platforma.
Teraz?
Skoczysz na nią do góry i uciekaj.
No. Tu gdzie stoję, w tym krzyżu. Od razu do góry.
Uciekaj, uciekaj szybko!
Nie!
Prawo, prawo.
Uciekaj, uciekaj, Paweł!
I wbierz w lewo i tam jest mimik na górze.
Shit!
Nie!
Fuck, Paweł.
Odbiłem się.
Fuck you, logic.
Pawle, Pawle, Pawle.
A rzeczywiście tam jest spawn. Jezu, ile szkieletów.
Kurczę, bo chciałem tak, żeby ktoś tam skoczył, to by były już dwie osoby, jakoś się byście mi może pomogli i dałoby radę.
Chodźcie, chodźcie, ja ich przyjmę na klatę. I widzicie, mi nic nie grozi.
Tak.
Bo te mimiki są tutaj na górze i one nie mogą zejść z platformy. Tylko tu w lewo mogą zejść.
W ogóle nie mam jak pomóc Pawłowi nawet, bo many nie mam w ogóle.
To zablokuję je.
Ja pier...
Ja pierdzielę, co za mapa.
Dobra. Ale spokojnie. Spokojnie, ogarniemy wszystko. Znowu tu łażą.
Nie no, jedno. Patrz panie jak skaczą. Chodź, Paweł.
O,
Ty, patrz co zrobił.
o, są teraz na zgredzie.
O kuźwa, ile ich tam jest.
Jezus, Gredzio. Przez najbliższy rok to będę za to.
Przecież my tego nigdy nie zabijemy. Eee.
Patrz.
Próbuję tego tu dobić.
Ja was uratuję.
Dobra.
Zbuduj na całą długość. Albo chodź tutaj i zbuduj jeszcze tu, wiesz, żeby nie mogły wyjść tam w ogóle.
Coś ty zrobił?
One nie mogą podobno schodzić po platformach, co mi się nie wydaje teraz, z tego co widzę.
Widzisz?
Nie, one nie mogą schodzić. Żadne potworki nie schodzą poniżej platformy. Mogą tylko wlecieć spod niej.
<laughs> Na przykład.
<laughs>
No, mówiłem.
Nie no, ludzie, to nie ma sensu.
To zaraz wam to zbuduję.
Nawet się mi mana skończy.
Jak ja widzę, ile ich tam jeszcze jest. Nie wiem, jak robimy. Albo kończymy tą mapę w ogóle, że nie nagrywamy już jej i tyle.
Nie. Jeszcze przetestujemy, co tam dalej jest, bo widzę, że tu jakieś nowe są łóżka, wiesz. Klasy. <clears throat>
No ale z tego co ja widzę, to sobie możemy posmyrać po jajach, no stary. Co my mamy z tym zrobić? Przecież tu się nie da przejść. Wyobraź sobie, że to przechodzisz samemu.
Zobaczysz.
No i powiedz mi, jak ja mam to przejść teraz?
Ja ci to przejdę.
Kurde, ja byłem tak blisko, musiałem spalić rzeczy.
Ty mi to przejdziesz, kuźwa, tylko moją postacią by się przydało, żebyś to przeszedł jeszcze.
Naprawdę brakuje tego TP. <laughs> Jak raz. O, zaraz ja wykończę.
I schodźcie na dół teraz. Czy ja jeszcze nie? Zniszczymy te. Jeszcze nie? Tutaj jeszcze postawiam.
No! Jak się zespałni?
Wskoczył do góry. Skoczą do góry, możecie iść.
Mhm. Pomóżcie mi ze szkieletami.
Zgredzio, ty widziałeś, gdzie narobiłeś platformy? Gdzie ja miałem bezpieczne miejsce do strzelania?
O kurwa.
Zgredzio, to było moje bezpieczne miejsce.
O, utknęły mimiki.
Paweł, wskakuj do góry.
Utknęły tamte mimiki, tamte wam nie zagrażają.
<laughs>
Te jedne, które właśnie lecą za mną, nie zagrażają wam.
Kurczak, dajesz.
Jak nam nie zagrażają, człowieku, patrz.
No patrz, pójdą w lewo, nie?
Mhm, one idą do mnie cały czas.
Skoczą w lewo i patrz. I w tym miejscu te mimiki. Jedziesz, kurczak. Ja je wezmę na siebie.
Nie mam jak.
Dobra.
O fuck.
Widzisz?
Jeszcze biegnij tam jak najszybciej.
Jedziesz.
Wat.
Tamty się nie przejmuj, weź sobie spawn point i teraz Paweł. Chodź, Paweł, idziesz. Uważaj, tu jest guzik.
Jest. Da się tu jakoś wrócić, żeby Pawłowi pomóc?
Spróbuj kliknąć guzik. O, przechodzisz. Jeszcze nie, jeszcze nie.
A jest.
Okej. Paweł, nie! I tutaj jest, ja tu wyrespiłem.
Zespałniłeś go tam.
Do góry podskocz, kurczak. O, byłeś na platformie.
A zapisałeś spawna?
Tak.
No. To jeszcze Paweł. Jezus Maria, ile szkieletów.
Ej, Paweł, to może ja bym już skończył nagranie, to zresztą też... Aha, bo ty nie. No to w takim razie byśmy skończyli, to byś po prostu podczas tego, aż mi się zapisuje, to byś to przeszedł szybko i
Nie, nie, nie. No to akurat.
by dało radę jakoś. No to dzięki wam za oglądanie, no przepraszam, że tak dłużej i trudno troszkę teraz bywa, no i do zobaczenia w następnym odcinku, jeśli nam się uda to
To było nudne.
No.
przeżyć jakoś.
Dobra, lajkujcie.
Cześć!